No to wiemy już oficjalnie, że kolejny już raz Barcelona nie będzie w stanie zagrać na Camp Nou spotkania domowego i tym samym spotkanie z Walencją rozegra na stadionie innym właśnie niż Camp Nou, innym niż Stadion Olimpijski w Barcelonie, na którym wcześniej się prezentowali w ubiegłym sezonie. Estadio Johan Cruyff, czyli drugi stadion Barcelony, będzie zatem gospodarzem tego spektaklu. sześć tysięcy miejsc <laughs> ma ta miejscówka, także no, trochę na biletach, na wpływach z wejściówek Barcelona straci, krótko mówiąc. No i to jest dosyć osobliwa sytuacja, bo generalnie jest tak, że w Hiszpanii sześć tysięcy miejsc stadion to jest za mało, żeby rozgrywać spotkania Primera División. Prowadzi to też trochę chaosu, bo biletów sprzedanych, no kuriozalna jest to sytuacja, ale wszystko co kuriozalne jest spodziewane aktualnie w kontekście Barcelony, także nic nowego. No i jako kibic Realu mogę sobie tutaj jakieś podśmiechujki robić, ale generalnie wydaje mi się, że zdrowo by było, żeby jednak Barcelona faktycznie jak najszybciej na te swoje Camp Nou nowe wróciła i, i tego im życzę po prostu, bo co to za rywalizacja, jeżeli jeden z pretendentów do tytułu mistrza Hiszpanii gra, no powiedziałbym, w mocno improwizowanych warunkach. Nie tak to powinno wyglądać i nie czerpię z tego zbyt dużej frajdy. Troszkę podśmiechujek, ale to tylko tyle.